Przy wielkanocnym stole, zastawionym tradycyjnymi przysmakami, zasiedli 14 kwietnia podopieczni Dziennego Domu Seniora w Kozienicach. W tym wyjątkowym spotkaniu towarzyszyli im przedstawiciele lokalnych władz i instytucji współpracujących z placówką oraz pracownicy Domu Seniora. Wśród zaproszonych gości znaleźli się m.in. burmistrz Piotr Kozłowski i przewodniczący Rady Miejskiej w Kozienicach Rafał Sucherman. Wszystkich powitała dyrektor Centrum Usług Społecznych Ewa Wysocka. Zabierając głos, Piotr Kozłowski podkreślił, że święta te są symbolem odrodzenia i nadziei, a ta szczególnie jest ważna w tych burzliwych, niepewnych czasach. Życzył, by zbliżające się święta były pełne rodzinnych spotkań, których brakowało nam w okresie pandemii. Rafał Sucherman życzył zgromadzonym radości i spokoju oraz pogody ducha i zadowolenia z możliwości spędzenia czasu z najbliższymi. Głos zabrała też kierownik placówki Aleksandra Majcher-Wójcik, która przypomniała o znaczeniu Wielkanocy oraz przekazała życzenia od seniorów. Nie mogło także zabraknąć życzeń od starościny Domu Seniora pani Marii Szot, która życzyła zgromadzonym, by święta te przyniosły wiosenną radość i pogodę ducha. Po życzeniach wszyscy symbolicznie podzielili się jajkiem i zasiedli do stołu, by wspólnie celebrować ten wyjątkowy czas.